Zima to czas, kiedy szczególnie pragniemy ciepła, komfortu i przytulnej atmosfery. A wiecie co? Świąteczny klimat można stworzyć bez wychodzenia z domu. Wszystko, czego do tego potrzebujecie, znajdziecie w zimowej wyprzedaży Temu z rabatami do 60% dla klientów z Polski. W tym filmie pokażę Wam produkty, które pomogą stworzyć wyjątkową, świąteczną atmosferę. Link do sklepu znajdziecie w opisie. Zostańcie ze mną do końca. Chcecie dodać uroku swojej przestrzeni domowej lub biurowej? Oto jedna z najpopularniejszych girland z Temu. Lampki z uroczymi świątecznymi figurkami w środku. Reniferami, choinkami, prezentami i świętym Mikołajem. Emitują ciepłe, przyjemne światło i tworzą magiczny klimat. Girlanda może działać na baterię lub przez USB. Ma 2 metry długości i idealnie sprawdzi się jako dekoracja noworoczna. Naprawdę świetna rzecz. Jeśli jednak wolicie coś bardziej budżetowego, warto zwrócić uwagę na klasyczne girlandy LED. Są mniejsze, ale świecą na biało, niebiesko lub wielokolorowo. W Temu znajdziecie modele na baterie oraz zasilane przez USB. Chcecie, aby wasze zdjęcia były zabawne i przyciągały uwagę, a atmosfera na spotkaniu była naprawdę wyjątkowa? W takim razie kartonowe okulary z noworocznymi motywami to strzał w dziesiątkę. Renifery, Święty Mikołaj, choinki, bałwanki czy ciasteczka. Wszystko, czego potrzeba do stworzenia świątecznego nastroju. Zestaw 10 par na Temu kosztuje tak niewiele, że naprawdę warto. Polecam. A teraz pokażę Wam kompaktowy projektor płatków śniegu. Działa przez USB, więc można go podłączyć nawet do powerbanka. Idealnie nadaje się do dekoracji wnętrza lub stworzenia świątecznej strefy fotograficznej. Projektor wyświetla różne płatki śniegu, o różnych kształtach i rozmiarach, a odległość od ściany lub sufitu możecie dopasować do własnych potrzeb. To proste, mobilne i bardzo klimatyczne urządzenie, które na Temu kosztuje naprawdę niewiele. Temu oferuje klientom z Polski tysiące ciekawych produktów, które poprawią nastrój Wam, Waszym bliskim i znajomym. To także świetne miejsce na zakup prezentów. Kliknijcie link pod filmem, aby zamówić produkty z rabatem i pamiętajcie o wpisaniu kodu promocyjnego podczas składania zamówienia. Kod widzicie przed sobą. Wesołych świąt i udanych zakupów!